Mała wyspa w Kanadzie położona na Oceanie Atlantyckim, 170 km od wybrzeży Nowej Szkocji, wyspa Sable została uznana w 1977 roku za ostoję ptaków wędrownych. W 2008 roku wyspa stała się narodowym rezerwatem dzikiej przyrody i jest domem dla dzikiego konia o nietypowych cechach, konia z Wyspy Piasku. Z biegiem czasu tę populację liczącą około 500 koni ukształtowało szczególnie trudne środowisko. Od XIX do XX groziło mu wyginięcie. W tym czasie łapano konie, które miały być wysłane na kontynent, trzymane przez wyspiarzy lub zabijane na mięso. To z inicjatywy wielu dzieci ówczesny premier John Diefenbaker, poruszony tym podejściem, interweniował, aby zakazać jakiejkolwiek ingerencji człowieka w konia z Wyspy Piasku. Uchwalone prawo jest jednoznaczne, stanowi, że należy posiadać pisemne zezwolenie, aby molestować, przeszkadzać, karmić konia lub mieć cokolwiek wspólnego z koniem z Wyspy Piasku. Jest potomkiem koni, które w 1760 roku wysłał na wyspę Thomas Hancock z Bostonu. Ci ostatni byliby osadnikami akadyjskimi, deportowanymi przez Brytyjczyków w latach 1755 do 1764. Wśród tych koni prawdopodobnie znajdował się andaluzyjski, a mianowicie koń hiszpański czystej krwi i koń luzytański, koń bretoński i koń normandzki, które następnie skrzyżowano z hiszpański barb koń. W pierwszej połowie XIX wieku krzyżowano go także z ogierami innych ras, takimi jak koń Morgan, koń Clydesdale i koń pełnej krwi. Przypomina małego konia wierzchowego, chociaż powszechnie uważany jest za kucyka. Ten dziki koń ma zwartą budowę, która inspiruje do oporu i wytrzymałości. Jego sierść jest zazwyczaj gniada lub czarna, czasami kasztan, rzadziej szara.
Ma od 1,30 m do 1,42 m wzrostu i waży od 300 do 360 kg. Ten rustykalny koń charakteryzuje się oszczędnością i odpornością. Na wolności trudny do opanowania, po udomowieniu staje się łagodny. Dawniej używany do lekkiej trakcji, transportu i jazdy rekreacyjnej, obecnie służy jako atrakcja turystyczna. Jest prawie wyłącznie hodowany na wyspie Piasku w prowincji Quebec, w południowo-wschodniej części prowincji Nowa Szkocja w Kanadzie, jej rodzimym kraju. Które konie wydają się być również obecne w Stanach Zjednoczonych. Od 1960 roku, kiedy to koń z Wyspy Piasku był chroniony przed kontaktami z człowiekiem, pozostawiony sam sobie i poddawany selekcji naturalnej, gdzie szybki rozwój stada jest hamowany przez ostre zimy.